In dem Schiff Schleswig-Holstein wird in wenigen Sekunden ein Feuerkampf auf die Westerplatte eröffnet.
Westerplatte walczy.
Jesteśmy przy blaszanym falochronie ciągnącym się wzdłuż morza, który szczęśliwie udało mi się w 2007 roku uratować od zlikwidowania, od jego całkowitego usunięcia, od wyrzucenia na złom. Dlaczego jest taki ważny? Ano dlatego, że ma ślady po pociskach, między innymi wystrzelonych tutaj z placówki fort dowodzonej przez Mata Rygielskiego. Takich fragmentów poszatkowanych polskimi pociskami jest mnóstwo. Za tym falochronem chowali się Niemcy, jak meldował Mat Rygielski do koszar. Po kilku dniach bardzo dokuczał mu smród niemieckich trupów, kiedy wiatr przeganiał ten zapach w jego stronę. Jeden z nielicznych reliktów, jaki zachował się na Westerplatte, szczęśliwie udało się go uratować. Niemniej jednak w wielu miejscach na przestrzeni ostatnich kilku, kilku lat został uszkodzony pracami, jakie tutaj prowadzono. W miejscach uszkodzeń utworzono alejki, żeby zamaskować to, w jaki sposób ten obiekt wpisany do rejestru zabytków po prostu zniszczono. Kolejna opowiastka, jak niszczy się historię Westerplatte. Czasami po prostu nieświadomie. Lajkujcie, udostępniajcie. Pozdrawiam z Westerplatte.